Witam Was, siemanko, tu Rafał. Słuchajcie, zajmiemy się wymianą klocków w Passacie C C z tyłu z elektrycznym hamulcem postojowym. I procedura jest taka. Oczywiście bierzemy sobie laptopa, no tam wybieramy sobie, no tam w tym przypadku mamy rok dwunasty. Szukamy hamulce, mamy tu hamulec postojowy, elektryczny hamulec. No i łączymy się z autem. W tym momencie łączymy się z autem. No i teraz mamy tak, funkcje serwisowe. No i jest funkcja serwisowa. Resetowanie tłoków przed serwisem i po serwisie. No to okej, sprawa prosta. Najpierw bierzemy przed serwisem, cofamy tłoki, wymieniamy klocki. No i po złożeniu wszystkiego bierzemy przesunięcie tłoków po serwisie, czyli po wymianie. No ale dobra, okej. Nie mamy komputera, nie możemy się połączyć z autem. Różne są sytuacje. No i co teraz? A klocki musimy wymienić, bo nam trą. Czyli pokażę Wam sposób wymiany tych klocków bez użycia komputera i upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu. Chodzi o to, że przy okazji wyczyścimy sobie ten zacisk w miejscu połączenia silniczka od hamulca ręcznego do y, zacisku, bo tam główną przyczyną właśnie usterek tych silników w tych zaciskach i w tych hamulcach elektrycznych jest właśnie pęknięcie tego silniczka, po czym właśnie dostaje się syf tam do środka, brud, zaśmieci nam wszystko i zacierają się te silniczki, dostaje się wilgoć i tak właśnie się one uszkadzają. Dlatego pokażę Wam też, jak temu zaradzić i przy wymianie klocków można to w prosty sposób sobie wszystko fajnie ogarnąć. Także zapraszam do oglądania. No i dobra, słuchajcie, to lecimy z tematem. To jak widzicie, jest nasz zacisk, a tu jest nasz silniczek cały. Ale musimy i tak odkręcić cały zacisk. No a potrzebujemy do tego tak, dwa klucze, trzynaście, piętnaście, tu mamy trzynastkę, tu mamy piętnastkę i śrubokręcik. Do wypięcia tutaj jest z tyłu kostka. Nie wiem, czy ją widać. Pokażę.
O, tutaj ją widzimy. I tą kostkę musimy wypiąć. Tu sobie podważyć śrubokręcikiem nawet troszkę. Warto najpierw ją troszkę opłukać sobie, żeby nam z kurzu. Tu ją podważamy troszkę. O, i ją odłączamy, tą kostkę. Odkręcamy zacisk. Sobie teraz spokojnie. Dwa klucze. I nam idzie. Ok, no i na dole jest tak samo. Też jest taka sama śrubka. I też ją odkręcamy sobie tymi dwoma kluczami. trzynaście, piętnaście. I zrzucamy zacisk. Kręcimy drugą śrubkę, jak widzicie. Mały majster się uczy. Ale spokojnie, wszystko pod kontrolą. Dobra. I lecimy zaraz, wyjeżdżamy z zaciskiem. No i dobra, słuchajcie, wyjeżdżamy z zaciskiem. Teraz to może ciężej iść, to sobie możemy pomóc takim tam śrubokręcikiem nawet. Spokojnie. Góra, dół. No i mamy nasz zacisk cały. No i o co tutaj teraz chodzi? Chodzi właśnie o ten silniczek cały. One często, gęsto w tym miejscu pękają. Właśnie przez to, że tam pod spodem zbiera się rdza, która rozpycha ten plastyk i on pęka. I wtedy dostaje tam się brud do środka, uszkadzając nam silniczek. Także odkręcamy te śrubki, to jest na klucz Torxa T trzydzieści i wyjeżdżamy z silniczkiem. No i tu jak widzicie, lecimy sobie ze śrubkami. Lekko są podrdzewiałe. Też się ładnie nasmarujemy. No i jeszcze taka uwaga jedna, bo co niektórzy patrząc sobie na to, jak tutaj jest, widzicie, pomyślą, a nakładam klucz, jest do tłoczków, cofania i kręcą. Nie, słuchajcie, to nie tędy droga, to wam nie pójdzie, z tego względu, że zniszczycie cały napęd tutaj elektryczny. Dlatego jeżeli już, to pamiętajcie, wyciągamy to, a resztę zobaczycie za chwilę.
Dobra, wyjeżdżamy z silniczkiem naszym, śmiało ruchami go możemy wyciągnąć. Zobaczcie, jaki już tutaj jest syf. Tu już jest rdza. I to z czasem, podejrzewam, przy następnej zimie już by nam ta rdza rozsadzała ten plastyk, tutaj by pękał. I teraz widzicie, tutaj jest napęd cały tutaj tłoczka hamulca ręcznego. Także najlepiej było coś sobie dopasować, takiego jak tutaj. Idziemy szukać. No słuchajcie, my sobie dopasowaliśmy takie coś. To będzie pasować tutaj Torxa M trzydzieści, M osiem, przepraszam. Silniczek na razie odkładamy na bok. Też musimy tutaj ładnie wszystko wyczyścić. To wszystko wyczyszczamy, gumkę sobie ściągamy, czyścimy wszystko, smarujemy i wrzucamy silniczek z powrotem. No i słuchajcie, mamy dopasowaną naszą końcóweczkę. I teraz tak, patrzymy, kręcimy najpierw w jedną. Ok, nic się nie dzieje. Kręcimy w drugą. Tłoczek nam się powinien wysuwać troszkę. Ok, widzimy, że tłoczek się nam pomału wysuwa, czyli nie w tą, czyli w drugą stronę, tak żeby się nam tłoczek nie wysuwał. Kręcimy do samego końca, aż poczujemy opór, delikatny oczywiście, nie szarpiemy. Kręcimy, kręcimy sobie śmiało, aż nam dojdzie do samego końca. O, ja już mam tutaj opór, jest koniec. Wyciągamy sobie kluczyk i śmiało wtedy, ja mam na przykład takie coś tam do cofnięcia tego. Możemy sobie tutaj nałożyć to. O. I swobodnie sobie teraz możemy śmiało kręcić. Tutaj się nic naprawdę nie stanie. Tłoczek się nam fajnie cofa. Zobaczcie, elegancko wjeżdża. Jest lekki opór. Zostawiamy, że wszystko tutaj nam gra. Czyścimy prowadnicę. Zaraz czyścimy to wszystko tutaj i wjeżdżamy z powrotem z silniczkiem. Oczywiście tu wszystko smarujemy. Tutaj również troszkę tawotu możemy dać. Naprawdę nic się nie stanie. Lecimy. No i słuchajcie, już mam tutaj wszystko przesmarowane. Fajnie. Wyczyszczone. Tawotu nie żałujmy. Tutaj troszkę na te otwory, nie za dużo. Też Dajemy, potem śrubki też przesmarujemy tutaj, żeby też nie za dużo tawotu, potem pod wpływem temperatury on się nam może rozgrzewać i może wpłynąć nam tam do części mechanicznych, elektrycznych tego silniczka i też narobi nam bałaganu. Tu też silniczek mamy już wyczyszczony ładnie, też delikatnie wszystko tutaj smarujemy. Śmiało, nie bójcie się tawotu, kto smaruje, ten jedzie. I wjeżdżamy z silniczkiem z powrotem. Naszym. No tak i tak, czyli tak musi być. Ok. I tak samo, o, patrzcie, ładnie nam wszystko weszło. Spasowało się nadmiar tutaj. Niech jest. Smarujemy śrubki. Wycieramy wszystko i lecimy dalej z tematem. Dobra, słuchajcie, zacisk mamy już ogarnięty, wszystko fajnie. Smarujemy też te prowadniczki całe, bo też one lubią się nam tutaj zacierać na tym prowadzeniu właśnie. Śmiało, nie żałujemy. Tawotu też tutaj, wiadomo, nie za dużo, też nie może być. O, no i wszystko gra. Ok, wrzucamy blaszki, montujemy klocki. Skręcamy cały zacisk. No i dobra, słuchajcie, wjechaliśmy z zaciskiem. Nowe śrubki mamy w komplecie. Zakładamy nowe śrubki. Też wszystko oczywiście skręcamy, podpinamy nasz kabelek. Tutaj blaszki też daliśmy nowe, były też w komplecie przesmarowane, wszystko wyczyszczone, prowadnice yy, klocków. To też warto właśnie zrobić przy takich operacjach, z tego względu, że wtedy klocek będzie równomiernie nam dochodził do tarczy, przylegał, będzie się równo zdzierał, bo często gęsto jest tak też, że te klocki się krzywo zdzierają, gdzieś pod kątem i tak dalej, tnieje. Także to wszystko warto też, te prowadnice, wszystko czyścić. No i teraz tak, mamy wszystko poskładane, fajnie, super, drugą stronę zrobiliśmy tak samo. No i co teraz? No co teraz? Siadamy do auta i ręczny. No nie, nie ręczny, najpierw wciskamy hamulec nożny. Tak długo go wciskamy, aż tłoczek nam dojdzie do klocku. Będziemy czuć opór już na pedale, jak on już będzie na samej górze. I wtedy możemy śmiało włączyć sobie zapłon i uruchomić ten hamulec ręczny. Czyli normalnie go włączyć, mamy tam przycisk, bierzemy go, pach do góry, uruchamiamy ręczny. Silniczek troszkę dłużej będzie się kręcił, bo oczywiście musi on dopchnąć całą tamte prowadzenie, ten ślimaczek tego tłoczka musi dojść do samego tłoczka, żeby go dopchnąć jeszcze bardziej do tarczy.
No i wtedy, jak już to proces się nam skończy, już ten ręczny nam słyszymy taki już opór, że już się zaciągnął, wtedy możemy go śmiało zwolnić i to jest koniec. Cała operacja jest zakończona. Także operację kończymy powodzeniem. Także zaraz jeszcze to Wam zademonstruję, jak to dokładnie robimy. Także skręcamy wszystko, robimy drugą stronę i wtedy pokażę Wam, jak to zrobić. Ok, słuchajcie, drugą stronę mamy też już ogarniętą. Wszystko mamy, klocki wrzucone, wszystko fajnie nasmarowane. Teraz nasz standardowy zestawik, zmywacz, pędzelek. Wymyć należy troszkę tą tarczę zmywaczem do hamulców. Śmiało, przy takiej operacji zawsze gdzieś może się nam trafić troszkę tawotu. Ja wiem, że kto smaruje, ten jedzie, ale niestety na tej powierzchni tawot nie jest wskazany. Ok, czyli mamy wszystko. Uruchamiamy ten ręczny, tak jak mówiłem przed chwilą. No dobra, słuchajcie, kółeczka też już mamy wrzucone. Teraz będziemy robić próbę tego hamulca. Także jak widzicie tutaj, no warto było poświęcić troszkę więcej czasu, porobić to wszystko, no jak było już pordzewiałe, teraz mamy wyczyszczone wszystko, także mamy na jakiś czas spokój z tym. No i trochę grosza w kieszeni. No warto zwrócić też uwagę mechanikowi przy wymianie takich klocków, jak będzie nam wymieniał, żeby to też nam od razu zrobił. Oczywiście usługa będzie troszkę droższa, ale warto, na pewno będzie to tańsze niż wymiana drugiego silniczka albo regeneracja i tak dalej, a możemy tego uniknąć. No chyba że już jest uszkodzony ten silniczek, no to już niestety nic z tym nie zrobimy, musimy go wymienić albo na nowy, albo zregenerować. Także no myślę, że, że, że warto poświęcić tutaj tą chwilkę. No dajcie znać w komentarzach, czy to słusznie, czy dobrze, że tak zrobione, że zwróciłem na to uwagę, że to zrobiłem, może nie tak, no każdy tam ma swoje zdanie na ten temat. No i jeszcze też ja wiem, że tam co niektórzy, a można sobie podłączyć bieguny odwrotnie, tam silniczek, nie rozbierając tego i cofnąć sobie tłoczek. No oczywiście, że można, no ale po co? Jak można to zrobić sobie fajnie, manualnie, nie kombinujemy żadnych kabelków, nie ciągniemy prostowników, nic, no po co? Jak widzicie, nie trzeba. Także wszystko fajnie, pięknie. A właśnie jeszcze a propos komputera, widzicie, operacja taka przebiega tak samo, komputer nam cofa silniczkiem te prowadniczki tam, co pchają tłoczek. No i to w drugą stronę działa tak samo, nam dopychają, czyli tak my żeśmy teraz zacisnęli ręczny, no to nam dopchnął i tyle, bez żadnych procedur serwisowych. Także jak widzicie, da się.
Także pozdrawiam. Lecimy próbę. No i dobra, słuchajcie, czyli próbujemy. Wciskamy sobie ten hamulec, tak jak mówiłem, parę razy, aż się nam zrobi twardy. O, tak jak teraz mamy. Jest już twardy, czyli tłoczki nam fajnie się wysunęły, doparły się do klocków. No i teraz co? Ręczny próbujemy. <clears throat> Sobie śmiało. Włączamy zapłon. Ok, kontrolki nie ma. Często gęsto właśnie po resecie tłoczków komputerem wchodzi nam autko w tryb serwisowy. Zapala się nam taka żółta kontrolka wtedy. Może Wam zaraz pokażę. Jak włączymy zapłon. O, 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 ta tutaj u góry, P skreślone. Wtedy autko jest w trybie serwisowym. No w tym wypadku nie podłączaliśmy komputera, także nic nie mamy, żadnych błędów. Wszystko jest fajnie, super. No i co, próba. Zaciągamy ręczny. O, fajnie wszystko zaciągnęło. No i zwalniamy teraz go. O, też super. Naciskając hamulec, czyli prędzej naciskamy hamulec. No i zwalniamy ręczny, nie? No jeszcze teraz taka mała uwaga. Dojeżdżamy gdzieś sobie na miejsce, mamy troszkę z górki czy coś, no i często, gęsto popełniany błąd użytkowników automatycznych skrzyń biegów. Tak jak to mamy w tym wypadku skrzynię D S G. Dojeżdżając gdzieś na miejsce, pierwsze co, zaciągamy hamulec ręczny i wrzucamy dopiero na P. Autko nam stoi, nic się nie dzieje, a w przeciwnym wypadku, jeżeli nie mamy zrzuconego ręcznego, to wtedy autko zatrzymuje się nam na P, na blokadzie skrzyni. No i wtedy w momencie, jak chcemy tam z górki gdzieś stoimy i, i chcemy tam wrzucić se na D, bo chcemy jechać do przodu, to co się dzieje? Musimy wyszarpać ten bieg wtedy. No i wtedy uszkadzamy skrzynię, niestety, blokadę. No i wtedy to się wiąże wszystko oczywiście z kosztami, także wiadomo, których chcemy uniknąć. Także pamiętajcie, najpierw ręczny, potem wrzucamy na P. Ok, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco, klikajcie dzwoneczki, łapki w górę. Do zobaczenia, hej.